W dzisiejszym odcinku z serii Islandczyk próbuje jemy placki ziemniaczane z gulaszem.
To dzisiaj mamy placki gulaszo, placki ziemniakowi i gulasz z gulaszem. Zaczynamy na gulasz, bo gulasz mam jechał. O, ten sos jest... O, wow. Ten sos jest bardzo dobry, ten gulaszowy sos. Gulaszowy sos. Gulaszowy sos. A spróbujemy następny. Mm. To, to jest trochę dziwne danie. To nie jest e, przygniecony. To jest taki, no, to jest taki na, na, tart, na tartany. Ale te same te placuszki to nie, nie są dobre, nie są źle. Ale ja bym wolał z sosem. Tutaj będzie z wszystkimi. Jeden taki duży z wszystkimi sosami. Mm. Dobrze trafiliście. Fajnie tak mówicie, no dobre jedzenie. Nie jakieś flaczki albo no, jakieś flaczki.